Jeśli myślisz o zakupie nieruchomości lub podjąłeś decyzję, że zrobisz to w tym lub przyszłym roku na Costa Blanca, gratulacje. To świetna decyzja, ale zanim zaczniesz, musisz znać pięć kluczowych rzeczy, które pomogą Ci przejść przez cały proces możliwie jak najsprawniej. Co najważniejsze, pozwolą uniknąć niepotrzebnych wydatków i stresu. Porozmawiajmy o tym. Zacznijmy od punktu pierwszego i od razu zacznę, to nasz subiektywny wybór pięciu najważniejszych tematów, choć oczywiście jest ich więcej. Skupiliśmy się na tych, które najczęściej sprawiają problemy. Pierwszy błąd to zbytnie poleganie na portalach ogłoszeniowych. To bardzo powszechne. Wielu kupujących opiera się wyłącznie na stronach takich jak Idealista, Fotocasa czy Pisos kropka com. I choć te portale mogą być pomocne, potrafią też zamienić się w koszmar. Dlaczego? Bo wiele ogłoszeń dotyczy już sprzedanych mieszkań. Inne są przestarzałe i nie odzwierciedlają obecnej sytuacji rynkowej. Niektóre agencje celowo zostawiają stare ogłoszenia, by generować zapytania.